Szczęść Boże! W tą drugą niedzielę Wielkiego Postu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego chciałbym z Wami podzielić się w kilku słowach o moim przeżywaniu Wielkiego Postu, tego czasu szczególnej łaski, którą Pan Bóg nam daje. Dziś po raz kolejny nie będę zatrzymywał się na Bożym Słowie, tylko właśnie na tym świętym czasie. Chciałem z Wami się podzielić takim moim przeżyciem, przeżywaniem tego, tego czasu. Otóż dla mnie ten czas już od tygodnia przed Środą Popielcową to czas przede wszystkim pustyni. Takiego wyjścia na pustynię, bardzo świadomie oczywiście. Wyjścia na pustynię od mediów, od smartfona, od internetu, od WhatsAppa, od tego wszystkiego, z czego korzystałem, co zauważyłem, że zaczęło mi to zabierać zbyt dużo czasu. Może nie było to aż tak, aż tak wiele tego czasu, ale, ale zauważyłem, że coś jest nie tak. I wiem, że na pewno, że to jest Boża łaska, że to jest, to jest taki dar od Pana Boga na ten czas. Dlatego odłożyłem smartfona. Dzisiaj go wygrzebałem, żeby właśnie i tak samo w zeszłym tygodniu, żeby, żeby coś nagrać, bo nagrywam smartfonem, ale yy, po prostu gdzieś tam mam starą Nokię, taką z guzikami jeszcze, yy, która służy mi teraz do odbierania połączeń i ewentualnie do odpisywania na es em esy. Ale widzę, jak wiele z tego dobra dla mnie osobiście. Nie, nie twierdzę, że wszyscy muszą to robić, ale chcę się po prostu podzielić i, i powiedzieć Wam, że, że jest naprawdę, naprawdę dużo dobrych owoców. Nie trwa to na razie długo, ale myślę, że pod koniec Wielkiego Postu na pewno tych owoców będzie jeszcze więcej. Ja po prostu mam więcej czasu. Więcej czasu dla siebie. Więcej czasu też na, na czytanie książek, na modlitwę. I co jest też najważniejsze, mam więcej pokoju serca. Więcej pokoju serca. I, i myślę, że Panu Bogu przede wszystkim chyba o to chodziło, żebym się nie nakręcał tymi wszystkimi informacjami, które nas bombardują. Po prostu się odciąłem i traktuję to jako wyjście na pustynię. Chrystus w zeszłym tygodniu o tym czytaliśmy w Ewangelii. Właśnie zanim, zanim zaczął nauczać, wyszedł na pustynię. I tam myślę, że ładował te swoje akumulatory duchowe, żeby, żeby potem wyjść. I, i myślę, że Pan Bóg też ma coś takiego dla mnie. Mówię to dlatego, żeby też się podzielić się z wami, żebyście też może zobaczyli, co się u mnie dzieje, ale a może też, żebyście tak spróbowali. Może Pan Bóg też się do tego zaprasza i ciągle się boisz. Ja oczywiście nie mówię, że nie korzystam z internetu w ogóle, no bo muszę opłacić rachunki, muszę zobaczyć, czy z kurii coś do mnie napisali, ale to jest naprawdę minimum. Minimum tego, co, co gdzieś tutaj w kancelarii właśnie, gdzie teraz jestem, jest laptop, którego odpalam co jakiś czas, żeby, żeby właśnie zajrzeć i nie korzystać z niczego więcej.
I naprawdę jest, jest, jest dobrze, jest super. I oczywiście są pokusy, to nie jest tak, że tych pokus nie ma, żeby więcej czasu gdzieś tutaj sobie posiedzieć. Ale wiem, że na pewno czas pustyni, takiego odcięcia się od tego wszystkiego, co gdzieś nas otacza, tych, tych wszystkich informacji, tych, tych ciągłych, ciągłych newsów, to na pewno też przyjdzie, przyniesie dobre owoce. Dodaję Wam też tak do, do, do przemyślenia na tą drugą niedzielę Wielkiego Postu. Jeżeli masz takie postanowienie, gdzieś tam ci w sercu świta, to się nie zastanawiaj, że od jutra, że za tydzień, tylko zacznij dzisiaj. To jest najlepszy sposób na to, żeby te dobre natchnienia w sercu, które Pan Bóg daje, realizować. Także błogosławionego dnia, błogosławionej niedzieli i całego tygodnia Wam życzę. Jeżeli za jakiś czas nie będą się pojawiały filmiki tutaj, to też mnie zrozumcie, że może jeszcze bardziej się odciąłem, gdzieś jeszcze bardziej smartfona zakopałem. Także nie gniewajcie się, zrozumcie, taki jest mój czas Wielkiego Postu i życzę Wam, żeby on dla Was też był bardzo owocny i był to przede wszystkim czas spotkania z Panem w Waszych sercach. Niech Wam Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.